Mam na imię Igor, mam siedemnaście lat i uważam, że dzieciństwo to najlepszy okres w życiu. Kiedy zaczęło przemijać, czułem, że nieodwracalnie coś tracę. Do moich osiemnastych urodzin pozostało jeszcze dziewięć miesięcy. Chcę ten czas wykorzystać jak mogę, by znów poczuć się jak za dawnych lat. W tym celu stworzyłem listę. Listę rzeczy, które muszę zrobić przed osiemnastką. Dziś zamierzam zabrać się za pierwszą rzecz. Domek na drzewie. Ja jestem wielmożny Igor, a to jest moja...
Lista rzeczy do zrobienia przed osiemnastką.
Nim zaczęliśmy budować, trzeba było znaleźć odpowiednie miejsce. Spośród dziesiątek drzew w końcu znalazłem to idealne. Teraz pozostało jedynie znaleźć materiały, no i zacząć budować. Całe szczęście, że to drzewo dzieliło jedynie pole od mojego domu. To znacznie skróciło przenoszenie materiałów.
Dobra, moi rekruci. Czy wiecie, po co was tu zgromadziłem?
Nie, po co?
Jesteśmy tu po to, aby spełnić nasze największe dziecięce marzenie. Musimy zbudować nasz pierwszy, własny domek na drzewie. Zrozumiano?
Tak!
Macie narzędzia?
Tak!
Jesteście gotowi?
Tak!
To do roboty! Ale ten, to drzewo jest tam. To chodź.
Kiedy myśleliśmy, że najgorsze już za nami, mieliśmy rację. Reszta była tylko czasochłonna. No dobra, była też ciężka, ale fakt, że to nasz własny pierwszy domek na drzewie, całkowicie dodawał nam sił.
Mija właśnie pierwszy dzień budowania. Mieliśmy dzisiaj jakby to zrobić wszystko, jednak wychodzi na to, że jeden dzień to zdecydowanie za mało na taki domek. W domku już jest drabina i są pierwsze rusztowania.
Zmęczeni budowaniem stwierdziliśmy, że zamówimy pizzę. A co? No i zakończył się pierwszy dzień budowy. Po dwudniowej przerwie w nieco zmienionej ekipie ruszyliśmy czym prędzej do pracy. Szło naprawdę szybko. Tego dnia przeszliśmy samych siebie. Udało nam się wzmocnić fundamenty, postawić stabilną podłogę oraz zbudować ściany. Podzieliliśmy się na trzy oddziały. Pierwszy zajmować się miał dostarczaniem materiałów oraz ogólnej pomocy. Drugi zaś budował. Natomiast trzeci wyznaczył pachoła do zajmowania się psem, który zresztą pilnował porządku na pokładzie. I tak podzieleni do wieczora budowaliśmy fundamenty na drzewie.
I'm a pretty good girl,
Było bardzo pracowicie, nawet nie zauważyłem, jak ten dzień szybko zleciał. I trzeba było się rozstać. Trzeci dzień budowy zapowiadał się naprawdę dobrze. Niestety od czasu do czasu zaskakiwał nas przelotny deszcz. Mimo to nie zaprzestaliśmy budować. Szczególnie, że zostało już naprawdę niewiele.
From the garden, hear the clinging of the chimes, the last tomatoes hanging shriveled on the vines. The autumn breeze is just a promise of the freeze that's coming soon. The season's fleeting, the days are blurring into years, the lines retreating. As every moment disappears, the stories end to leave another to begin to start anew.
Ostatnie poprawki i oto efekt.
Domek na drzewie cribs.
Minęły trzy dni. Nasz dom jest już gotowy.
Nie wydaliśmy na niego ani grosza.
Wszystkie materiały, których użyliśmy, wzięliśmy je ze śmieci.
No i super. Dom mimo wszystko jest bardzo stabilny, przynajmniej na to wygląda. Jeszcze nikt sobie nie zrobił krzywdy. Tak więc zapraszamy do naszego domu. Oto i on, nasz wspaniały, solidny, przepiękny i jakże bezpieczny dom. Tu widzicie, są schody wykonane z najlepszej jakości materiałów, jakie udało nam się zdobyć. Tutaj mamy wspaniałe wsporniki, które też się nie powinny zawalić w najbliższym czasie. Tutaj mamy wspaniałą podłogę, która raczej wytrzyma nacisk pięćdziesięciu kilogramów albo siedemdziesięciu. Zapraszam dalej. I tak oto wygląda nasze pięterko. Jest tutaj dość miejsca dla dwóch osób. Trzecia osoba mogłaby naszą konstrukcję jakby uszkodzić, dlatego lepiej nie wchodzić tutaj w grupach. Jest trochę tak dziwnie, ale jesteśmy na swoim, więc jest tutaj super.
Normalnie po wykonaniu takiej roboty spocząłbym szczęśliwy, że zrobiłem coś konkretnego. Niestety nie tym razem. Na swojej liście mam jeszcze ponad piętnaście innych rzeczy do wykonania. Niebawem zobaczycie, jak prawie już dorosła osoba spełni swoje dziecięce marzenia. Póki co żegnam się z wami i liczę, że będziecie ze mną, kiedy będę realizował swój cel. Do zobaczenia wkrótce.
Najlepszy domek ever.
Wspaniała robota.
Do robota.
Dziękuję panowie. Panu też dziękuję. High five, Torso. Dziękuję.
High five.
Jeżeli jesteś ciekaw, jaką następną rzecz wykonam, polajkuj mnie na Facebooku. Tam publikuję wskazówki, relacje oraz inne ciekawe rzeczy. No i przede wszystkim subskrybuj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!